Historia klubu Wisła Płock. Witajcie na kanale EkstraPiłka. Już dziś historia klubu, który na chwilę obecną jest liderem PKO BP Ekstraklasy. Mowa tutaj o Wiśle Płock, która pozytywnie zaskoczyła wszystkich startem sezonu 2022-2023. Standardowo, jeżeli film Wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału po więcej takich treści. Jesteśmy w drodze po 450 subskrypcji. No to co? Lecimy z tematem. Historia klubu Wisła Płock rozpoczyna się w roku 1947, kiedy to w Płocku powstał klub sportowy Elektryczność, który w następnych latach występował jako Zrzeszenie Sportowe Ogniwo i Zrzeszenie Sportowe Sparta, powstałe z połączenia zrzeszeń Spójni i Ogniwa. Następnie zmiany statutowe i rozszerzenie opieki ze strony innych podmiotów spowodowały konieczność ustalenia nazwy klubu, dającej satysfakcję wszystkim płocczanom i sponsorom. Ostatecznie ustalono, iż klub przystąpi do rundy rewanżowej sezonu 1955 jako KS Wisła Płock. W rocznicę dziesięciolecia powstania decyzją Powiatowej Rady Narodowej klub uzyskał osobowość prawną i został zarejestrowany z numerem 540 pod nazwą Płocki Klub Sportowy Wisła. Klub w tamtym okresie nie mógł narzekać na brak sponsorów, ponieważ współpracowały z nim i wspierały jego działalność największe zakłady produkcyjne i przedsiębiorstwa Płocka. Mianowicie Zakład Energetyczny, Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej, Miejskie Przedsiębiorstwo Robót Budowlanych, Płocki Zakład Przemysłu Terenowego i Zakłady Mięsne. W roku 1960 piłkarze Wisły awansowali po raz pierwszy do trzeciej ligi, zdobywając przy tym tytuł najlepszej jedenastki klasy A. Niestety w trzeciej lidze Wisła Płock nie zagościła na długo, ponieważ sezon po awansie musiała się z nią pożegnać. W 1963 roku patronat nad Wisłą objęły mazowieckie zakłady rafineryjne i petrochemiczne i były partnerem klubu aż do 2010 roku.
Lata 60. i 70. to lata raczej bez szczególnych osiągnięć nafciarzy. W sezonie 1980-1981 klub po raz pierwszy pojawił się na zapleczu pierwszej ligi, gdzie występował przez kolejną dekadę. 1 stycznia 1992 roku nastąpiła taka większa zmiana, mianowicie klub zmienił nazwę na Petrochemia Płock. 2 lata później klub mógł świętować pierwszy historyczny awans do pierwszej ligi. Niestety pierwszy sezon nie należał do udanych. Nafciarze zdobyli 30 punktów. Na ich nieszczęście nie wystarczyło to, aby utrzymać się w pierwszej lidze. Do elity powrócili dość szybko, ponieważ w sezonie 1997-1998, lecz niestety ponownie zajęli 15. miejsce, co oznaczało spadek. Na trzeci, kolejny awans klub czekał tylko jeden sezon. W rozgrywkach 1999-2000 pierwszej lidze drużyna wystartowała jako KS Petrol Płock i pierwszy raz w historii nie spadła do drugiej ligi po sezonie. W kolejnym to sezonie drużyna grała już pod inną nazwą, mianowicie Orlen Płock. Klub zmienił również klubowe barwy na biało-czerwone. Te zmiany nie pomogły zespołowi, który to na finiszu sezonu 2000-2001 pożegnał się ponownie z najwyższą klasą rozgrywkową. W czerwcu 2002 roku drużyna prowadzona wówczas przez Mieczysława Broniszewskiego ponownie awansowała do pierwszej ligi. Przed startem sezonu 2002-2003 klub przywrócił dawną nazwę Wisła Płock i tradycyjne biało-niebieskie barwy. Rzeczy te zostały niezmienne do dziś. Z takich większych osiągnięć należy wymienić dotarcie do finału Pucharu Polski, w którym Wisła Płock przegrała z imienniczką z Krakowa. Jednak w tamtym sezonie podopieczni Henryka Kasperczaka, trenera Wisły Kraków, sięgnęli również po mistrzostwo kraju i dzięki temu płocczanie mogli zadebiutować w europejskich pucharach, które no nie do końca były dla nich udane. W drugiej rundzie eliminacji Pucharu UEFA zmierzyli się z łotewskim FK Ventspils. W dwumeczu padły dwa remisy, 1-1 na wyjeździe i 2-2 na stadionie Wisły, ale do dalszych rozgrywek awansowali Łotysze, którzy strzelili więcej bramek na boisku przeciwnika.
Kolejne były rozgrywki Starego Kontynentu, lecz tym razem w drugiej rundzie pogromcą Wisły było szwajcarskie Grasshopper Zürich 0-1 na wyjeździe i 3-2 na meczu domowym. Największym sukcesem nafciarzy było wygranie Pucharu Polski w sezonie 2005-2006, kiedy to w finale w dwumeczu rozgromili Zagłębie Lubin 3-6. Kolejne trofeum drużyna z Płocka zdobyła niespełna 2 miesiące później. W Warszawie na stadionie Legii Wisła pokonała ówczesnego mistrza Polski Legię Warszawa 1-2, tym samym zdobywając Superpuchar Polski. Po wygranym pucharze nadszedł czas na kolejne rozgrywki Pucharu UEFA. W drugiej rundzie eliminacyjnej płoccy piłkarze zagrali z ukraińskim Czornomorecem Odessa. W pierwszym meczu rozegranym w Odessie padł bezbramkowy remis. W rewanżu padł wynik 1-1 i po raz kolejny Wisła Płock odpadła z rozgrywek Pucharu UEFA. Lata 2007 do 2016 można nazwać okresem wzlotów i upadków. Klub dwa razy spadł do drugiej ligi, czyli aż o dwa szczeble niżej. Klub, aby jak najszybciej wrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej, zmieniał trenerów. Według Wikipedii przez te 9 lat było ich aż 17, lecz i tak nic to nie dawało. Dopiero w sezonie 2015-2016 Marcin Kaczmarek stanął na wysokości zadania i wraz z drużyną awansowali do Ekstraklasy, najwyższego szczebla rozgrywek w Polsce. Od tamtego czasu Wisła Płock nieprzerwanie gra w Ekstraklasie, najwyżej zajmując 5. miejsce. Jak myślicie, czy w tym sezonie uda się osiągnąć coś więcej? Dajcie znać w komentarzu. Podsumujmy wszystko. Z osiągnięć krajowych należy wymienić finał Pucharu Polski 2003, zdobyty Puchar oraz Superpuchar Polski w 2006 roku. Najwyższe miejsce w najwyższej lidze w Polsce jest to pozycja czwarta. Wisła Płock w tabeli wszechczasów Ekstraklasy zajmuje obecnie 21. miejsce. W najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce rozegrała 15 sezonów. Są to 482 spotkania, z czego 158 z nich wygrała, 117 zremisowała, a 207 przegrała. Bilans bramek strzelonych to 572, a straconych 709.
Stadion imienia Kazimierza Górskiego, zlokalizowany przy ulicy Łukasiewicza 34 w Płocku, zbudowały w ciągu 5 lat mazowieckie zakłady rafineryjno-petrochemiczne, obecnie PKN Orlen. Uroczystość otwarcia odbyła się 9 czerwca 1973 roku. Niewiele później, bo 8 maja 1974 roku padł rekord frekwencji, kiedy to nieoficjalny mecz reprezentacji Polski z holenderskim Twente Enschede oglądało według różnych szacunków od 26 do 30 tysięcy widzów. Obecnie stadion jest w przebudowie. Pojemność docelowa to 15 tysięcy kibiców, a koszt budowy wyniósł 166,5 miliona złotych. Wisła Płock miała 76 trenerów. Obecnym jest Paweł Stano. Maskotką klubu jest nafciarz. Na koniec hymn klubu, który brzmi właśnie tak.
Wisła dzisiaj nas zaprasza na wspaniały mecz. Kibicować naszym chłopcom, najważniejsza rzecz. Po co siedzieć w domu pracy albo iść do kina? Trzeba być tu, na stadionie gra nasza drużyna. Kto najlepiej w piłkę gra? Wisła, Wisła Płock. Kto w pucharach szansę ma? Wisła, Wisła Płock. Kto na szczyt tabeli wiedzie? Wisła, Wisła Płock. Kto kibiców nie zawiedzie? Wisła Płock. Z nami sława, z nami moc. Wisła, Wisła Płock. Niech nam zawsze sprzyja los. Wisła, Wisła Płock.
To byłoby na tyle w tym materiale. Źródła, z których korzystałem, są podane w opisie filmu. Zachęcam Cię do przeczytania go. Jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj kanał po więcej takich treści. To tyle na dziś. Do usłyszenia za 2 tygodnie. Cześć!